Czy Kościół katolicki popiera błogosławieństwo związków homoseksualnych? Dziś trochę dłużej na temat deklaracji Fiducia Supplicans opublikowanej osiemnastego grudnia, która wywołała burzę. Dużo mitów należy sprostować. Zachęcam do wysłuchania. Jak wiadomo, tekst dokumentu otwiera możliwość udzielania krótkich i prostych błogosławieństw duszpasterskich. Nie są to błogosławieństwa ani liturgiczne, ani rytualne. Błogosławieństwa przeznaczone dla par nieregularnych, a nie dla ich związków. Głos w tej sprawie zabrał również prefekt dykasterii nauki wiary, kardynał Fernandez, który przekonuje, że błogosławieństwa te nie ratyfikują ani nie legitymizują tych związków. Ponadto przypomina, że błogosławieństwo par nieregularnych nie jest powiązane z konsekwencjami prawnymi, kanonicznymi oraz liturgicznymi. Innymi słowy, deklaracja zaprasza nas do wzrastania w wierze, że nierytualne błogosławieństwa nie stanowią konsekracji osoby lub pary, która je otrzymuje, i nie są usprawiedliwieniem wszystkich ich działań, ani nie ratyfikują życia, które w obecnej chwili prowadzą. Skupmy się teraz na przykładzie, który do informacji publicznej podał sam kardynał Fernandez. Mówi on o dwóch osobach, które przychodzą do swojego duszpasterza, prosząc o Boże błogosławieństwo. Co powinien zrobić ksiądz? Czy szuka teraz jakiejś księgi liturgicznej? Nie. Czy wynajduje obrzędy? Nie. Czy teraz wymagane jest, aby znaleźć lub wymyślić jakąś szczegółową modlitwę? Absolutnie nie. To błogosławieństwo ma być zwięzłe, krótkie, ma być modlitwą nad konkretnymi osobami, które o nią proszą, prosząc, aby to Bóg uświęcał, uzdalniał do przemiany ich życia, prosząc o wszelkie potrzebne łaski, o zdrowie, o dary Ducha Świętego, ale także o to, aby światło tego Ducha pozwoliło tym osobom żyć w zgodzie z Ewangelią Chrystusa, a wszystko to, czego wymaga jeszcze naprawy, było niwelowane Jego łaską. I właśnie taki jest cel błogosławieństw nierytualnych. A wszystkie inne wzmianki, które pojawiają się w internecie lub innych mediach, nie są zgodne z prawdą albo dużo jest w nich przekłamań lub manipulacji. Zachęcam Was wszystkich, kochani, przeczytajcie deklarację Fiducia Supplicans, która pojawiła się osiemnastego grudnia i jest ogólnodostępna. Wszystkiego dobrego. Pokój i dobro, dbajcie o siebie i o innych i nie szczędźcie błogosławieństwa sobie nawzajem. Błogosławcie w imię Boże.